Witajcie kochani, witam Was Klaudia z biblioteki. Zapraszam na kolejne czytanki online w bibliotece. Dzisiaj przeczytam Wam fragment opowiadania pani Renaty Piątkowskiej pod tytułem Sny. Będzie o pieskach. Ja dzisiaj ze sobą mam też pięknego towarzysza. Jest to piesek. Także możemy zaczynać, nie? Sny. Jak ja lubię, kiedy mój pies ucina sobie drzemkę. Mogę wtedy przyglądać się Tofikowi, a on śpi i nic o tym nie wie. Dzisiaj ledwie wróciliśmy ze spaceru. Tofik rozciągnął się pod stołem i zasnął. Mamo, zobacz! Zawołałem zdziwiony. Tofik przez sen przebiera łapami. Najwyraźniej coś mu się śni, wyjaśniła mama. Jak to? Tego się nie spodziewałam. To znaczy, że psy mają sny? No skoro tak, to Tofikowi na pewno się śni, że biega po parku, pomyślałem. Zagląda to tu, to tam, wszystko obwąchuje, a potem pędzi przez, przed siebie ile sił w nogach. To dlatego łapy tak śmiesznie mu podrygują. Jestem pewien, że w tym swoim śnie raz po raz przystaje i sika pod drzewem albo pod latarnią. Psy nie potrafią pisać. Ale za to zostawiają wszędzie tak zasikane wiadomości. Myślę, że te od Tofika wyglądają tak. Dzisiaj wytarzałem się w błocie, było super. Tomek też chciał, ale mu nie pozwolili. Szkoda, że Tomek nie jest psem. Albo nic a nic nie boję się tego jamnika, który mieszka na końcu ulicy. Każdy, kto twierdzi inaczej, będzie musiał to odszczekać. Hał, hał. <laughs> Nagle łapy znieruchomiały i przez chwilę nic się nie działo. O, a teraz ruszają się wąsy i Tofe, Tofik pokazuje zęby. On się chyba uśmiecha. Ucieszyłem się, że mój pies ma fajny sen. Skoro się uśmiecha, to śni mu się kiełbasa. Tego byłem pewien. Bo zdanie Tofika na świecie, bo zdaniem Tofika na świecie nie ma nic wspanialszego od kiełbasy. I za mały kawałek gotów jest zrobić wszystko. Mama udaje, że tego nie wie i zamiast wkładać Tofikowi kiełbasę do miski, układa ją na kanapkach. Potem ja muszę ją po kryjomu ściągać i rzucać plasterki pod stół. Tofik połyka je w locie i trąca mnie nosem w, w kolano na znak, że chce więcej. Czasami myślę, że za duży kawałek kiełbasy Tofik bez jednego szczeknięcia wpuściłby do domu złodziei i jeszcze pokazałby im, gdzie stoi moja skarbonka. Tak, takiego psa miał Tomek. Czy wy macie w domu jakieś pieski? Jak myślicie, o czym one myślą? A jak nie macie, no to pomyślcie o innych pieskach, może od swoich bliskich. Ja za zadanie daję wam narysować właśnie pieski albo wykonać fotografię związaną ze swoim pupilem, czyli pieskiem. Jak nie macie pieska, no to nawet może być z jakimś innym pupilem, którego macie w domu.
Albo wykonać fotografię pieska czy zwierzaka i zamieścić w komentarzach tutaj pod tym filmem. Będziemy bardzo z tego powodu się cieszyć, jak rodzice umieszczą wasze prace. I tutaj pokażę Wam ilustracje, które były w tej książeczce. Tutaj jest Tomek razem z pieskiem, Tofikiem. Śpi i śni ładnie. No i to tyle. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam, ściskam i do zobaczenia. Pa, pa.